Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu. Witam Was moim w sumie śniadankiem. Właśnie się skończyło robić. Już Wam pokazuję, co my tu dzisiaj mamy. Proszę, proszę. Mamy takie grzaneczki na chlebku żytnim. <clears throat> Aha, gorące. I do tego mamy stos papryczki. Tutaj jest fajna podstawa w tych grzankach, bo tutaj mamy masełko czosnkowe robione własnoręcznie, więc zobaczymy, jak to będzie smakowało. Ale już widzę, że ach, chrupiący chlebek. To jest porcja mojego męża, a tu jest porcja moja. Powiem Wam tak, rano nagrywałam Instastory, tak wygląda moja porcja. Jest tutaj też i serek, więc to wiecie, taka dieta, dieta fajna. Rano nagrywałam Instastory i mówiłam, że dzisiaj mamy rozładowywać styropian i że leje u nas od samego rana. Słuchajcie, pięknie się wypogodziło. Czekamy, styropian ma być za około 20 minut, pół godziny, więc miejmy nadzieję, że to wszystko się po prostu wypogodzi na tyle, że nie będziemy moknąć przy rozładunku. Teraz przyjeżdża pierwsza część, później przyjeżdżają z klejem i tak dalej, więc na razie rozładowujemy wszystko ręcznie, a później będzie już, o, już i moi rodzice przyjechali. Już im otwieram bramę. Także rozpoczynamy ten dzień. Spędźcie go razem ze mną. Jeżeli jesteście zainteresowani kodem nowym moim do Oceans Apart, to znajdziecie go w opisie filmu. A we wczorajszym stories są na przykład te leginsy. Gorąco Wam je polecam. Kod rabatowy ważny jest około tygodnia czasu. Dobra, rozpoczynamy ten dzień. Jedną naczepę już rozpakowaliśmy. Teraz jeszcze jedna. Mama do pomocy. <laughs> Tata też do pomocy. Na razie to wygląda tak. Mamy tutaj i 20 styropian, tam jest dziesiątka. No i czekamy na resztę rozładunku. Także widać. O, i pan już podjeżdża teraz drugą naczepą.
Ciepła strona domu. Dziewczynki moje kochane, rozbawiłyście mnie dzisiaj już kolejnym komentarzem. Widzę teraz już druga albo trzecia osoba nawet napisała coś w stylu, że 20 stopni ciepła. Matko Boska, my się nie stosujemy do jakiejś pani z rządu, która prosiła o 17 stopni w domu. Mnie dzisiaj mąż uświadomił, bo ja nie oglądam telewizji, więc ja nie miałam bladego pojęcia, o co chodzi, że jest jakiś absurd taki, że jakiś, no bez sensu, 17 stopni w domu, kto by to wytrzymał? Niech sobie w rządzie ogrzewanie wyłączał. Ja przeczytałam ten komentarz na początku i tak pytam się męża, mówię, czy ty wiesz, o co chodzi? Mówię, do czego to ten komentarz jest? No i mąż mi tłumaczy, że faktycznie wyszła taka prośba od kogoś z rządu, żeby w ramach oszczędności, czy w ramach to czego było? W ramach oszczędności chyba po prostu, żeby obniżyć temperaturę. Ludzie w większości jeszcze nie mają nawet czym grzać, bo nie mają węgla czy drzewa, a tutaj oni już proszą, żeby utrzymać 17 stopni. No nie wiem, no niech sobie sami utrzymują 17 stopni. <laughs> U mnie jest 20 i jest chłodno. Ale wiecie co, no miałam dzisiaj iść po jakąś piżamę do Pepco, ale tak się zastanawiam, no. Czy jak mam 20 stopni w domu, 21 nawet w pokojach w tym momencie, no fakt faktem to jest inna odczuwalna temperatura, bo nie ma jeszcze tego ocieplenia, więc ten dom inaczej to ciepło oddaje. Ale tak się zastanawiam teraz, czy ja tą piżamę powinnam kupić, no bo już w sumie jak mam 4 stopnie więcej niż rząd zaleca, to może jednak nie powinnam już kupować tej piżamy. Może ja się muszę po prostu zahartować. No i dobra, miałam iść do Pepco, już nie idę, bo jedzie dostawa teraz kleju, listew i wszelkich innych rzeczy potrzebnych nam do ocieplenia, więc dostawa będzie za niecałe pół godzinki. Idziemy poprzenosić ten styropian, żeby to jakoś wszystko rozładować i pewnie później polecę, już po obiadku może sobie wyskoczę. Także na razie zbieramy się na zewnątrz. O, to od razu Wam może pokażę, co zostało już zrobione na zewnątrz, bo Wam obiecywałam wczoraj, a we wczorajszym filmie nic nie było.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while.
No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh.
Przyjechał drugi transport z klejem, więc idziemy rozładowywać wszystko do garażu.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
No i część styropianu już sporą rozłożyliśmy po innych kątach domu, później Wam pokażę. I czas teraz na przerwę. Mamy tutaj ten przepyszny jogurt kokosowy. Przegenialny. To jest moja porcja. Tu jest jeszcze sporo mango i było też sporo orzechów, ale już sporo zjadłam. A tutaj porcja mojego męża i jego orzechy. Zabieramy się za jedzenie. No i oczywiście kawkę na małą przerwę. I lecimy dalej z ocieplaniem. Wiecie co? Właśnie sobie siedzę i przeglądam, co już dla Was dzisiaj nagrałam, ile mam tego materiału. I zorientowałam się, że byłam nagrać Wam dookoła dom, tak jak mówiłam. Poszłam, ale ja zamiast zrobić nagrywki, to zrobiłam dwa zdjęcia. Bo się raz rozłączałam kamerą, więc dlatego są dwa zdjęcia. Dobrze, że się zorientowałam, bo tak bym w nocy się zorientowała przy montażu i znów bym nie nagrała, więc muszę się przejść dookoła domu i Wam pokazać jeszcze raz. Znaczy dla Was to pierwszy raz, dla mnie jeszcze raz, bo widzę, że niewiele widać, od razu Wam pokażę, jak to wygląda, chociaż już teraz jest wszystko styropianem obstawione, ale tata teraz też coś tam robi, więc od razu Wam zaraz pokażę. Tylko zrobię najpierw jedzenie, bo powiem Wam, że po przerzucaniu tego styropianu później dookoła domu, to naprawdę mieliśmy 240, no jakieś 260 paczek wszystkiego, więc no było co nosić. Nie nagrywałam Wam wszystkiego, bo nosiła też Nikola, a jak wiecie, Nikola na YouTubie nie występuje. Ktoś mi się tu tłucze, więc częściowo kamera była po prostu wyłączona, a częściowo po prostu wycinam.
No. Bo trzeba szanować zdanie czyjeś. Ksawery to by na YouTube siedział na okrągło, jakbym mu pozwoliła, to by tu siedział non-stop. Ale akurat tego ja nie chcę. No, także zaraz pójdziemy, zobaczymy. Dobrze, że ten materiał przejrzałam i możemy spokojnie teraz jeszcze raz przejść i dokończyć, tylko tak jak mówię, najpierw muszę zrobić te wrapy, bo jestem potwornie głodna. Po prostu taka strata energetyczna była przy tych styropianach, że zsie mnie strasznie. Zresztą to już i taka godzina, bo mamy już czwartą. Męża też już pewnie się, tylko się nie przyznaje. Dobra, zabieram się za robotę, później Wam pokażę. I tak się prezentują nasze obiadki. Tutaj mamy moją porcję, już ugryzłam, bo nie mogłam się doczekać i męża. Przejrzałam właśnie też nasze jadłospisy i okazało się, że brakuje mi na jutro rzodkiewek, jogurtu naturalnego i jeszcze czegoś, co mam zapisane na liście, więc zaraz będę leciała jeszcze do Lidla. Zrobię zakupy i zobaczę, może faktycznie się przejdę jeszcze do tego Pepco. Tu jeszcze robię dla Nikoli tortilla, ona też je. Myślę, że jej jedna wystarczy, bo jest taka dosyć napakowana. A jak nie, no to jeszcze sobie dorobi, bo tu jeszcze mięsko jej zostawiłam. No dobra, obiad zjedzony, mogę z głodnym pogadać. Mogę iść spokojnie do sklepu, bez rzucania się na wszystko, co tam popadnie. Ale idziemy najpierw dookoła domu, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, co było zrobione, bo znów tego nie nagram, a zaraz się zrobi ciemno, bo jest już po 17:20, więc lecimy szybko. No i dobra, nagrywa się, nagrywa. Tutaj tata robił izolację na dole. Izolacja do punktu 0. Także tutaj była już wczoraj zrobiona izolacja, jest zrobiona dwa razy, tata malował, do 2 dni z rzędu, dookoła cały dom. Tutaj mamy zrobioną listwę startową, tak aby nam się tam nic po prostu nie pchało później do domu. To też jest poziom 0. No tu już jest powykładany styropian. To nasza dzisiejsza praca. Mamy go tutaj. Mamy go tutaj. On jest dookoła domu porozkładany. Jest też pracownik miesiąca. Pozdrawiany bardzo serdecznie nasz pracownik miesiąca przez wszystkie fanki. Masz więcej fanek niż ja na YouTubie. Tak, tata dzisiaj zalepia dziurki. Już Wam pokażę. O, tak, dziureczki tata dzisiaj zalepia.
Tak jak widzieliście wcześniej, był przy rozładunku. Ta listwa jest poprowadzona na chwilę obecną, tyle co się dało zrobić z tej strony budynku i jeszcze tutaj od strony salonu. Tutaj jest kolejna partia styropianu, tak jak mówiłam, jest go dużo. Oczywiście wszystko zostało też już zagruntowane. Wczoraj skończyliśmy, jeszcze w nocy robiliśmy nad garażem. Garaż oklejaliśmy. Tam jest styropian przy garażu, który będzie na samym końcu dopiero potrzebny, bo to jest styropian dziesiątka. No tutaj to już nic takiego, to też było dookoła właśnie zrobiona izolacja wczoraj. No i tu mamy kolejną ścianę styropianu, więc tak naprawdę w domu już jest ciepło, <laughs> bo ten styropian się ciągnie i ciągnie. Azji się też nauczyła pewnej sztuczki. Mąż ją z moim tatem nauczył, ale to wam może później pokażę, jak po prostu wrócę do domu. Ja lecę teraz do Lidla, zrobię zakupy i tu mamy jeszcze 3 palety kleju. Miejmy nadzieję, że nam wszystko wystarczy. No i kręgi. Kręgi wam też rano pokazywałam, co mi się nie nagrało. Przyjechały już do nas kręgi. Na razie mamy 8 sztuk. To nie są wszystkie, jakie nam będą potrzebne, bo będziemy robić odwodnienie właśnie. Jedno będzie tam i jedno będzie z tyłu domu, tam gdzie widzieliście wszystko. Już tą dziurę kiedyś, co kopara była wielka, kopała. Więc jeszcze wczoraj dojechały nam kręgi i to by było na tyle, jeżeli chodzi o prace, jakie zostały wykonane wczoraj i dzisiaj. No. A styropian będziemy przyklejać z tego, co mąż mówił, w sobotę. Więc w sobotę też będzie film tak zwany z budowy. Mamy Azulkę, chodźcie, pokażę wam, jaką ona dzisiaj sztuczkę się nauczyła robić. Chodź, Azji. No, chodź. Azji, hop. Super. Hop. Wyżej. O tutaj, hop. No ślicznie. I tak jej się to dzisiaj spodobało. Mąż ją z tatem nauczył. Po prostu w siódmym niebie, że może skakać. <laughs> Mówi mąż, że tutaj dzisiaj bardzo długo przeleżała na tych paletach kleju. O, a teraz pilnuje. Ledwo weszła do domu. 10 minut poleżała. Dziadzio tam jest, tak. No, tam jest. <laughs> Widzisz, że coś się rusza. No, hop.
No.
Skoczysz?
Wyżej to się boisz. Hop.
Boisz się?
<laughs> Nie szukaj podpórki.
Ale ile radości, jak ogon lata.
No, hop. No dobra, to inaczej. Patrz. Hop.
I tu chodź. Chodź. Hop. Chodź. No chodź. Chodź, nie bój. Chodź. Super. Super. Dobry pies. Dobry pies.
Radość. No i wróciłam już z Lidla. <laughs> Byłam dzisiaj dwa razy teraz na spacerze. Kupiłam jogurt, kupiłam serek, kupiłam rzodkiewkę i bateryjki do wagi. Jakby nam padła, bo już wiem, że nic nie mamy. A kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Szłam do Lidla też ze względu na paczkomat. Chciałam nadać paczkę. No i doszłam do Lidla i mówię, kurde, paczki nie wzięłam, więc wróciłam z zakupami, wzięłam Azji, zabrałam paczkę i poszłam jeszcze raz. Także Azji się przeszła, tam już na mnie czeka odkurzacz, bo strasznie dużo piachu jest w korytarzu i w sumie stwierdziłam, że jeszcze poodkurzam. Ksawery wyjechał, nie ma kto odkurzać, więc biorę się za odkurzanie jeszcze. Poodkurzam i będę zrzucała dla Was ten film. Będzie troszeczkę krótszy niż zazwyczaj, no ale nie będę go łączyła po prostu z 2 dni, bo nie wiem, co jutro będę robiła. Jutro prawdopodobnie pójdę w końcu do tego Pepco, bo jutro na pewno nic nie będziemy robili dookoła. Jutro ma też padać, więc zrobimy pewnie jutro jakiś przelot po sklepach. Zobaczę, może coś w Kiku znowu nowego rzucili. I ogólnie się rozejrzę. Jutro sobie pospacerujemy troszkę po Łęcznej, no chyba że będzie padało, to polecę tylko albo pojadę do Pepco. Dobra, ja się biorę za odkurzanie, a z Wami się żegnam. Przypominam o rozdaniu, bo to jest ostatni dzień i przypominam również o czym? O moim kodzie na woski Knot, bo to również jest ostatni dzień. Do dzisiaj tylko, jak Wy to oglądacie, można składać zamówienie z moim hasłem Marta w biegu 20, macie 20% rabatu na wszystko, co nie jest na jakiejś promocji. Więc gorąco Was odsyłam. Ja już jedną świecę zdenkowałam, którą Wam już pokazałam, a zaraz Wam pokażę, bo już dzisiaj wyciągnęłam kawę, z drugiej mam tyle. Też już sporo wypalone. A tutaj teraz wyciągnęłam kawę latte. Uwielbiam ten zapach. Mąż dzisiaj wszedł do domu, patrzcie, ile już jej zostało. Też już zaraz denko zawita. Mąż dzisiaj wszedł, mówi, co odpaliłaś? Mówi, ale daję radę. Mówi, pachnie już w drzwiach wejściowych. Więc teraz dwie kawowe mamy latte dyniowe i karmelowe latte. Dwie. Dobra, trzymajcie się cieplutko, tym miłym akcentem żegnam się z Wami. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia i zapraszam na jutro. Pa!